Patrzę sobie, co na tym jw.org wymyślają i powiem wam, i to jest do Świadków Jehowy, że musicie być bardzo ostrożni i to jest naprawdę ostrzeżenie dla was, bo zobaczcie, co ciało kierownicze od was wymaga. I to już nie są takie śpiewki jakieś może żartobliwe, tylko posłuchajcie, czego ci ludzie, którym wy ufacie, waszym zdrowiem i życiem już teraz, od was wymagają. I zobaczcie, do czego to może prowadzić. Tak naprawdę ci ludzie chcą, żebyście byli podporządkowani im bezwzględnie i to jest nawet przerażające. I odrzućcie teraz, chociaż to pewnie nie będzie niełatwe, te wszystkie różne rzeczy, które do was wam wtłaczali, że oni są tym kanałem Bożym, który przekazuje informacje, bo jak zaraz zobaczycie, oni będą kazali być podporządkowani starszym w zborze, będą kazali być podporządkowani, co już zresztą wcześniej mówili, żeby być podporządkowanym nawet wtedy, jak coś jest nielogicznego, jakieś decyzje są nielogiczne, bo rzekomo Bóg tak działa. To są wszystko takie słowa rzucane na wiatr, które nie mają żadnego pokrycia, bo po pierwsze posługują się jakimiś przykładami, które często są przykładami mitycznymi, a poza tym kolejna sprawa jest taka, że oni nie wezmą za nic odpowiedzialności i mówienie o tym, że bądź podporządkowany wtedy, kiedy nawet coś jest nielogiczne, to jest po to, żeby wszystkie przepchnąć różnego rodzaju ustawy, rzeczy, cokolwiek się nie nawinie w tej organizacji, tak jak chociażby było to z tym przejęciem sal Królestwa od zborów na organizację. Oni sobie przejęli te sale na własność i też można było tu zastosować to, co powiedzieli. Bądź posłuszny wszystkiemu, nawet jak wam się coś wydaje nielogiczne. Jak nie jesteś posłuszny, to nie jesteś posłuszny Bogu. Oczywiście żadnych dowodów na to, że tam Bóg za nimi stoi, oni nie mają, a to, co wy, świadkowie Jehowy, uważacie albo przytaczacie, to można obalić w 5 minut. Więc chociażby sobie sprawdźcie, jak to było po tym 1919 roku. Rzekomo ustanowiony niewolnik ile razy się wtedy mylił i zmieniał nauki, a poza tym zmieniał nawet nauki, które rzekomo były prawdziwe na fałszywe, a później z powrotu przewracał na prawdziwe. Więc to wszystko pokazuje, że żadnych dowodów nie ma, że to są ludzie wybrani przez Boga. No ale oprócz tego jest jeszcze wiele bardzo ważnych kwestii, które powinniście brać pod uwagę, że to jest bardzo niebezpieczne, co ta organizacja mówi. Witam na kanale Nowe Światło. Zapraszam do subskrybowania, obserwowania, do lajkowania, komentowania, podbijania filmu. Jeśli chcielibyście wspierać kanał, można to robić przez BuyCoffee czy SubPL, jak również przez YouTube czy Patronite. Zapraszamy też na Discorda, do grupy wybudzonych osób Pimo Pomo, gdzie można poznać też nowe osoby. Jeśli chcecie, to linki do wszystkich rzeczy są w opisie, jak również w przyczepionym komentarzu. Za każde wsparcie również bardzo dziękuję.
I zobaczmy więc sobie, czego ciało kierownicze wymaga od świadków Jehowy.
Zobaczmy Hebrajczyków 13:17. Bądźcie posłuszni tym, którzy wśród was przewodzą, i bądźcie im ulegli. Ale zastanówmy się, czy ludzie w świecie szatana żyją zgodnie z tą zasadą? Czy starają się być nie tylko posłuszni, ale też ulegli? Uległość wiąże się z nastawieniem. A jak większość ludzi traktuje rodziców, nauczycieli, pracodawców, policjantów czy rządzących? Na pewno nie z uległością. Tak naprawdę wielu z nich organizuje zamieszki, demonstracje, protesty przeciwko wszystkiemu, co im się nie podoba. I właśnie dlatego w tym świecie jest tyle podziałów. Jezus nawiązał do tego problemu w Mateusza 12:25. Każde miasto i każdy dom, które są wewnętrznie podzielone, upadną. Ale lud Jehowy stara się żyć zgodnie z tą zasadą i dzięki temu cieszymy się niezwykłą jednością w naszych rodzinach, w naszych zborach i ogólnoświatowej organizacji. To bardzo ważne, żeby każdy z nas robił postępy w tej dziedzinie. Bądźmy posłuszni i ulegli mężom, rodzicom, starszym, a także niewolnikowi wiernemu i roztropnemu. Jest jeszcze inny powód, żeby już dziś okazywać posłuszeństwo braciom, którzy przewodzą. To właśnie oni w niedalekiej przyszłości będą nam przekazywać wskazówki, od których będzie zależało nasze życie. Między innymi wskazówki dotyczące pokoju i bezpieczeństwa, ogłaszania orędzia przypominającego grad, a także wejścia do wewnętrznych pokojów, aż przeminie gniew, o czym możemy przeczytać w Izajasza 26:20. Jeśli już teraz nauczymy się okazywać posłuszeństwo, nawet gdy nie rozumiemy powodów jakiejś decyzji, będzie nam dużo łatwiej okazać posłuszeństwo w przyszłości. W trudnych sytuacjach będziemy pamiętali, że Jehowa często działa w sposób, którego się nie spodziewamy. Jego wskazówki mogą być nielogiczne z ludzkiego punktu widzenia. Jego niekonwencjonalne podejście jest szczególnie widoczne, kiedy chce kogoś osądzić albo ocalić.
Więc już teraz uczmy się okazywać posłuszeństwo.
Tak, ten Bóg świadków to jest w ogóle niekonwencjonalny, jakieś same nielogiczne rzeczy robi. On później się posługuje jakimiś przykładami, tam tym wyjściem Izraelitów z Egiptu, że ten Bóg ich prowadził, mówienie i przyrównywanie jakichś mitycznych sytuacji, które nie są potwierdzone w żaden sposób historycznie i przekładanie ich na czasy obecne jest bardzo racjonalne. Natomiast nawet gdy ktoś wierzy w te rzeczy, no to po pierwsze tam była interwencja, z tego co pamiętam, a chyba raczej dobrze pamiętam, bezpośrednia Boga. I były znaki konkretne, że Bóg pomaga tym ludziom różnym, a natomiast tutaj to są tylko puste twierdzenia, że Bóg za nimi stoi. To czym się ta religia różni od innych grup mniejszych, większych, które też mu powiedzą, że za nimi stoi Bóg? Mormoni dokładnie to samo mówią. Dokąd pójdziecie? I tam cytują z Biblii ten sam werset, co świadkowie. I jakie mają świadkowie inne niż na przykład inne grupy dowody, że to oni są tą wybraną religią. Tym bardziej, że w innych religiach o wiele więcej chrztów jest niż w tej religii świadków i o wiele więcej ludzi przychodzi do tych innych religii. Nie mają dowodów, posługują się tak zwanym autorytetem, mówiąc sami o sobie, że oni są tym wybraną grupą. Mówią też, że wszyscy na świecie to oczywiście są w świecie szatana i wszystko by upadło, jakby było tam wewnętrznie podzielone i tak dalej. Ciekawe, że na przykład korporacje, często zarządzający korporacjami o wiele większymi niż są świadkowie, też gdzieś tam są różne poglądy, się ścierają i jakoś nie upadają te korporacje, tylko sobie dalej żyją i rozwijają się i mają potężne przychody, mimo różnych poglądów ludzi, którzy tam pracują. Widać, świadkowie wiedzą lepiej tutaj, najważniejszy to jest tutaj totalitarny system. Towarzysze z Centralnego Komitetu na górze żądają posłuszeństwa za wszelką cenę, no bo tak to wygląda. Nawet jak czegoś nie rozumiesz, nawet jak coś jest nielogiczne, to ty masz być posłuszny, więc jak cię mąż w domu leje, albo jak starszy gada głupoty, to ty też masz być mu posłuszny, bo jak starszy powie, no to takie mówię prozaiczne, tak? Ale na przykład gdzieś pójdziesz z nim do służby i powie, idź tam dookoła tej wioski, tam chociaż zrobisz tam 5 kilometrów, nadrobisz na pieszo drogi, idź tam, obejdź tam dookoła 5 kilometrów, chociaż tam wiesz, że nie ma żadnych domów, ale on ci powie, tak, idź tam, obejdź i z drugiej strony się spotkajmy, a ty mówisz, że to jest nielogiczne, tak? Przecież tam nie ma żadnych domów, a on ci powie, to ale tam idź, idź, no to tam masz go słuchać. Czy w innych wypadkach te różne, wiadomo, pewnie sami wiecie, jak to starsi mieli te genialne pomysły, czy nadzorcy obwodu, jak to chcieli robić nieraz zbiórki codziennie, najlepiej to jeszcze może z 2 razy dziennie. Oni żyli często w jakimś świecie zupełnie wymyślonym z bajki, nie takim realnym i ty masz być posłuszny takim ludziom, tak?
Natomiast tu już przyrównywali, że tam wszyscy protestują, no pewnie protestują, jak mają takie prawa, to protestują. Gdyby nie te protesty, to by często wiele rzeczy na świecie przechodziło różnych, które nie byłyby dobre dla ludzi i dzięki temu są przynajmniej możliwości jakieś wpływania na rządy, a nie tak jak wy wśród świadków Jehowy, że macie nic się nie odzywać, nawet jak wam będą pluć w twarz, to wy macie udawać, że pada deszcz. Ale to i tak jeszcze nie jest to najgorsze, bo najgorsze jest to, że takie rzeczy, o których mówi ten człowiek, i miało miejsce w różnych sektach, które często kończyły się najtragiczniej, bo też ci ludzie byli często tak zindoktrynowani, że robili wszystko, co jacyś guru powiedzieli. No i teraz pytanie, czy wy, jeśli jesteście świadkami, to umiecie myśleć, albo czy będziecie umieli, gdy przyjdzie dziwna informacja z dziwnym poleceniem, czy wy będziecie umieli się temu oprzeć. I warto zrobić taki eksperyment myślowy. Czy na przykład poszlibyście mówić ludziom, że za chwilę wszyscy z nich zostaną zabici przez Boga, gdyby ciało kierownicze tak nakazało? Albo co byście zrobili, gdyby kazali wam na przykład uzbroić się i bronić sal królestwa? No i ktoś mógłby powiedzieć, o, to są jakieś takie ekstremalne przykłady. No właśnie, trzeba zrobić taki eksperyment myślowy i taki przykład przeanalizować, co byście wtedy zrobili. A może wcale tak by nie było, żebyście tego nie poszli i nie zrobili, jeśli tacy jesteście pewni, że jakichś ekstremalnych rzeczy to byście nie zrobili. Przykład Jonesa i Jonestown pokazuje, że ludzie nawet potrafili popełnić samobójstwo. To też było nielogiczne. I też ludzie tam, niektórzy byli niezdecydowani i nie chcieli tego zrobić, ale straż przyboczna tego guru nakazywała im wypicie trucizny. Może kogoś to szokuje, ale wszystko się sprowadza do posłuszeństwa i do wykonywania bez zastanowienia właśnie nielogicznych rzeczy, nielogicznych poleceń, czegoś, czego nie rozumiemy, coś, co jest zupełnie nielogiczne, tak jak mówił ten człowiek. Zresztą zobaczcie, co on jeszcze powiedział dalej. Zobaczcie, jakie groźne słowa.
A zatem nasze posłuszeństwo wobec wskazówek organizacji Bożej nie powinno zależeć od tego, czy je rozumiemy albo czy się z nimi zgadzamy. Zawsze powinno płynąć prosto z serca.
Posłuszeństwo nie powinno zależeć od tego, czy rozumiesz wskazówki. Czyli jak ci powiedzą, uciekaj tam, gdzie jest pożar, w stronę ognia, to ty masz tam uciekać w tamtą stronę, bo ty masz być posłuszny. Ty masz być posłuszny i nie myśleć samodzielnie. A co takiego ta organizacja mówiła niedawno, ten niewolnik? No zobaczmy. Strażnica z 80 roku, czy ufasz Bogu, czy człowiekowi? No i właśnie tutaj jest przypomniana ta tragedia z Jonestown. Opisywana tragedia, ponieważ tam zginęło ponad 900 osób, ma bezpośredni związek z pytaniem, czy ufasz Bogu, czy człowiekami. Być może odpowiesz, ale rzeczywiście mądrzej jest pokładać ufność w Bogu niż człowieku. Będziesz miał rację, ponieważ Pismo Święte ostrzega, nie pokładajcie ufności w książętach ani w człowieku, u którego nie ma wybawienia. Natomiast Bóg może cię ocalić, bowiem potężną twierdzą jest imię Jahwe, tam prawy się schroni. Niemniej ufność w Bogu to więcej niż tylko słowa. Potrzebne jest działanie, gdyż wiara bez uczynków jest martwa. Kto polega na Bogu, postępuje według zasad Pisma Świętego, miłuje co miłuje Bóg, a nienawidzi czego Bóg nienawidzi. No i później jest mowa o tym, że nikogo się nie powinno nazywać wodzem i tak dalej, i że w zasadzie no to trzeba ufać Bogu, a nie ludziom. A dzisiaj ciało kierownicze kim jest? Bogiem czy człowiekiem? No i tutaj jest właśnie powiedziane o tym wydarzeniu w Jonestown. Z jakąż okrutną wyrazistością ukazuje ten przykład, do czego może dojść, gdy ludzie zamiast pokładać ufność w Bogu i naśladować Jezusa Chrystusa, wolą pójść za człowieczym przywódcą, za pozbawionym skrupułów demagogiem. Tak samo w zasadzie musicie sprawdzić, czy tym demagogiem nie jest ciało kierownicze, no bo oni mówią teraz o sobie. Macie nie ufać demagogom, a sprawdźcie, jak okłamuje was ciało kierownicze. Nie ulega wątpliwości, iż tragedia w Jonestown jest wstrząsającym potwierdzeniem tego, że gdy ślepy prowadzi ślepego, wtedy obaj wpadają w nieszczęście. Całe to zdarzenie ukazuje raz jeszcze, jak wielka mądrość kryje się w nakazie Jezusa, aby nie wywyższać ludzi. Większość spośród tych, co poszli za Jonesem, z pewnością należała poprzednio do różnych wyznań nominalnego chrześcijaństwa, a mimo to dali się zwabić temu samozwańczemu Mesjaszowi, gdy im kreślił wizję socjalnego raju. Ciekawe, kto kreśli teraz wizję utopijnego raju świadkom Jehowy i kto jest samozwańczym Mesjaszem. I oby się tak nie zdarzyło, że ktoś wpadnie na głupi pomysł, urojony, zrobić coś takiego jak tamten człowiek. Jest też taka ciekawa publikacja odnośnie tego, że często właśnie ludzie tacy, którzy są przywódcami różnych ruchów, różnych grup destrukcyjnych, sekt, to oni są odrealnieni, zaczynają też wierzyć w to, co mówią i stają się, kiedy są jakby odłączeni, coraz bardziej oddzieleni od społeczeństwa, to zaczynają w to coraz bardziej wierzyć.
Czy ciało kierownicze wierzy w ogóle w to, co mówi, ciężko stwierdzić, natomiast wiemy, że różne ekstremalne sytuacje wyzwalają ekstremalne zachowania od ludzi, których byśmy się nawet nie spodziewali, więc tak jak mówię, to Świadkowie Jehowy jest bardzo, bardzo poważna i niebezpieczna sprawa. Moim zdaniem grupa, jaką są Świadkowie Jehowy, jest jeszcze bardziej groźna niż takie mniejsze sekty, no bo takie mniejsze sekty dosyć szybko się rozpoznaje i większość ludzi, nawet świadków, powiedziała, żeby nie poszli za takimi osobami. Natomiast tutaj jest to wszystko przykryte tą cukierkowatością, miłością rzekomą. To wszystko jest takie piękne. Zobaczcie, że oni wśród tych całych urojonych wizji cukierkowatych, słodkich, to jaki przekaz puszczają, o czym mówią. No świadkowie Jehowy pewnie tego nie sprawdzą, ale też czym czy kim są naprawdę, co ukrywają przed świadkami. Także jest to sprawa naprawdę poważna i oby, tak jak mówię, nie doszło do jakiejś tragedii. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie i oby tak się nie zdarzyło, taką mam nadzieję. Natomiast różne inne rzeczy, które od was oczekują szefowie tej organizacji, bo nie ukrywajmy, to są wasi przywódcy, bo mówienie, że wy służycie Bogu czy Jezusowi, to jest bajka, bo co powie ciało kierownicze, to wy zrobicie. Wy to zrobicie, bo odezwijcie się tylko, że oni mówią rzeczy bez sensu czy jakieś głupoty. To co się z wami stanie? Będziecie mieli od razu akcję wizyta starszych i albo się ogarniecie i przestaniecie tak mówić, albo wylecicie z hukiem z tej organizacji. Więc nie mówcie, że tutaj ludzie nie rządzą. Tak samo jakbyście zaczęli mówić w zborze przeciwko starszym głośno, to też by tak było w końcu, prędzej czy później byście wylecieli. To jest, można powiedzieć, na każdej jakby płaszczyźnie, tak? Na przykład w zborze przeciwko starszym, starsi jakby zaczęli mówić przeciwko nadzorcy obwodu, to by często były różne problemy, sami by mieli albo by musieli zrezygnować z tak zwanego przywileju, no i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest tak zaprojektowane, ten system jest zaprojektowany totalitarnie, tak jak system totalitarny, są po prostu sekretarze, jest komitet centralny, który wszystkim nadzoruje i ty masz być posłuszny i masz robić wszystko, co powie, nieważne, że coś jest głupie czy wręcz szkodliwe. No i takie szkodliwe rzeczy cały czas macie, bo sama manipulacja psychologiczna, to co wam do głowy tam wbijają na tych zebraniach, jest szkodliwa dla psychiki, jest szkodliwa dla dzieci, jest szkodliwa po prostu dla ludzi. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym, co ci ludzie w ogóle wymyślają i może też z własnych przeżyć napiszcie, jak to było z tymi wspaniałymi radami i tym posłuszeństwem, które to macie okazywać, nie patrząc na nic, macie być posłuszni bez mrugnięcia okiem, bez zastanowienia się, Nie zastanawiaj się, tylko szufluj ten węgiel i bądź po prostu takim robotem bez własnego zdania, bez własnego mózgu. I oczywiście przed tym przestrzegam, bo tak jak ciało kierownicze mówi, jest to sprawa życia i śmierci, jak ta organizacja mówi, tylko nie w takim sensie, jakim wy zapewne to rozumiecie, świadkowie Jehowy, a przede wszystkim jest to sprawa często przynajmniej zdrowia własnego, bo wiadomo, co ta organizacja robi z psychiką. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.